Szkoła Podstawowa nr 4 w Ostródzie z okazji Dnia Dziecka postawiła na zdrowie. Na Ostródzkim Stadionie przy ulicy Wyszyńskiego po raz drugi organizowany jest festyn rodzinny. Jednak główną atrakcją imprezy były Mistrzostwa Ostródzkich Szkół Podstawowych w lekkoatletyce.
W ten sposób chcielibyśmy popularyzować sport wśród dzieci i młodzieży. Chciałam również dodać, że honorowy patronat nad mistrzostwami przejął pan burmistrz miasta Ostródy, pan Czesław Najmowicz, za co serdecznie mu dziękujemy.
Dzieci podzielone były na dwie tury.
Dzieci 1-3 startowały od godziny 9 do godziny 11 w konkurencjach 60 metrów, tor przeszkód, rzut do celu dziewczynek i strzał do mini bramki chłopców. I od godziny 11 konkurencje rozpoczęły klasy 4-6. Akurat teraz jesteśmy w trakcie tych konkurencji i klasy 4-6 miały konkurencję 60 metrów chłopców, 60 metrów dziewczyn, 300 metrów chłopców, 300 metrów dziewczyn, skok w dal też w podziałem na chłopcy i dziewczęta i rzut piłeczką palantową.
Podczas imprezy można również było zostać dawcą szpiku.
Na dwóch frontach jestem trochę dzisiaj, ale mam tutaj dzisiaj wspaniałych wolontariuszy, którzy mi pomagają i tak, rejestruję potencjalnych dawców szpiku, no bo to jest też mój bardzo ważny cel w życiu, żeby ich jak najwięcej zarejestrować.
Pogoda dopisała, a dzieci bawiły się wyśmienicie. Aktywnie spędzony czas to lekarstwo nie tylko na ciało, ale i na duszę.